Znajdujemy się obecnie na magazynie tranzytowym, na którym są przeładowywane przesyłki drobnicowe, jedno- i wielopaletowe, dowożone do klienta ostatecznego. Przewozimy takie towary m.in. jak artykuły chemiczne codziennego użytku gospodarstwa domowego, artykuły przemysłowe, urządzenia elektroniczne oraz części samochodowe. Świadczymy także usługi w temperaturze kontrolowanej oraz przewozimy przesyłki niebezpieczne, czyli ADR. Podczas rozładunku samochodów przyjmowany jest towar do magazynu, jest weryfikowany pod względem jakościowym i ilościowym poprzez pracowników magazynowych, a następnie odwożony na odpowiednie pola odkładcze na terenie magazynu. Specyfiką tego magazynu jest to, że przesyłki, które rozładowujemy i przeładowujemy dalej do naszych oddziałów czy partnerów za granicą, znajdują się w naszym magazynie od 24 do 48 godzin w zależności od partnera czy klienta lub naszego oddziału. Przez magazyn na dobę przeładowujemy około 400 samochodów, około 130 na dostawy w naszym rejonie, czyli w rejonie Wielkopolski. Natomiast jeżeli chodzi o nasze oddziały, to jest kolejne 100. Pozostałe to są samochody, które przyjeżdżają do nas odbiorami i z wahadłami wewnętrznymi międzyoddziałowymi.
Magazynowanie to czynności związane z czasowym gromadzeniem zapasów dóbr materialnych. Do głównych czynności związanych z magazynowaniem towarów można zaliczyć przyjmowanie, przemieszczanie, składowanie, ochronę, kontrolę, kompletację oraz wydawanie towarów.